Już od jakiegoś czasu pod filmami w komentarzach powtarza się prośba o konkretny odcinek, o konkretne stworzenie, o konkretny materiał. Chodzi oczywiście o stworzenia zwane gryfami i właśnie o nich będzie ten odcinek. Mogłoby się wydawać to oczywiste, bo widać po tytule, ale wolę się upewnić, że każdy będzie wiedział co i jak. Ogólnie jest to niemałe wyzwanie powiedzieć coś o gryfach, bo nie są to stworzenia z konkretnej mitologii, ale to zaraz. Zacznijmy od tego, jak wygląda gryf. Jest to połączenie orła i lwa. Dokładnie to stworzenia te są przedstawiane jako istoty o ciele lwa i skrzydłach oraz głowie orła. Niektóre źródła dodają do tego jeszcze uszy dzikiego osła, ale na potrzeby tego odcinka nie będziemy się za bardzo zagłębiać w tę atrakcję, bo jest raczej rzadko spotykana. I w sumie to jest prawie jedyna informacja, która się utrzymuje we wszystkich dziełach związanych z tymi stworzeniami, no w sensie ten wygląd. W każdym razie mówiłem, że nie są to stworzenia z konkretnej mitologii. Już mówię, o co mi dokładnie chodzi. Mianowicie pierwsze wzmianki o tym stworzeniu pochodzą ze starożytnej Mezopotamii z około 3000 roku przed naszą erą. Dodatkowo pojawiło się ono w podobnym czasie w starożytnym Egipcie, a do Europy przywędrowało mniej więcej w roku 1600 przed naszą erą. Stworzenia te miały być okrutne i dzikie z natury, często polować na konie, woły i inne duże zwierzęta. Były też rzekomo groźne dla ludzi. Gniazda zakładały wysoko w niedostępnych górach. Wierzono, że można je udomowić zaraz po wykluciu z jaj. Od początku istnienia literatura wiązała gryfy ze złotem i skarbami. Miały wykopywać złoto z ziemi lub skał za pomocą potężnych dziobów, zaś w ich gniazdach znajdować się miały agaty, jaspisy oraz szmaragdy. Miały też zażarcie bronić swych skarbów i czasem, podobnie jak smoki, o których był już odcinek, wpatrywać się w nie godzinami. W te skarby oczywiście. Stworzenia te miały również znaczenie symboliczne. Przypisywano im wiele cnót, m.in. szybkość, jako że mają w sobie tę część orła, siłę, jako że są to w pewnym stopniu lwy, oraz czujność, to jest odniesienie do tych oślich uszu, o których wspominałem na początku. Jako że są to cechy oczywiście pozytywne, to gryfy można spotkać w masowych ilościach w heraldyce, czyli nauce związanej z herbami. No po prostu gryfy na wielu herbach widnieją. Dużo gryfów można zobaczyć na herbach miast polskich z województwa zachodniopomorskiego. Wymienię kilka, w międzyczasie owe herby będą pojawiać się Wam na ekranie. Tymi miastami są m.in. Gryfice, gdzie nawet nazwa miasta jest w jakimś stopniu powiązana z tymi stworzeniami. Podobnie Gryfino, Stargard, Świnoujście, Trzebiatów, Wolin i oczywiście stolica województwa zachodniopomorskiego, czyli Szczecin, gdzie nie mamy jednak całego gryfa, a jedynie jego głowę. Poza tymi miastami również inne mają w swoich herbach gryfa, bądź też kilka gryfów. Oczywiście nie tylko polskie, bo w tym zestawieniu znajdują się również miasta niemieckie, francuskie, szwedzkie oraz hiszpańskie. Dodatkowo w kilku herbach gryfy nie tyle stanowią główny element herbu, co podpierają właściwy herb, najczęściej tarczę z herbem. I tak mamy na przykład herb Białegostoku czy Władysławowa. No ale koniec o tych herbach, bo czas nas nagli, a trzeba jeszcze powiedzieć coś o gryfach z różnego rodzaju tekstów kultury masowej. Zacznijmy od czegoś, od czego lubię zaczynać, czyli od świata Wiedźmina. Wizerunek gryfa posłużył się w dużym stopniu w kampanii marketingowej gry pod tytułem Wiedźmin 3 Dziki Gon. Jako że jest to nasz pierwszy większy przeciwnik, na którego dostajemy zlecenie i historia którego ciągnie się przez cały prolog, to twórcy postanowili, że nie tylko stworzenie to odegra główną rolę w jednym z trailerów promujących grę, ale również figurka dołączana do edycji kolekcjonerskiej przedstawia Geralta walczącego właśnie z gryfem. Poza tym w owej grze gryfy należą do grupy hybryd, czyli stworzeń, które są połączeniem różnych innych istot. Lew i orzeł, wiadomo. Dodam jeszcze, że na dalszym etapie gry mamy jeszcze do czynienia z tak zwanym archegryfem bądź też arcygryfem, który dodatkowo pluje toksycznym jadem, będącym jednak całkiem cennym materiałem w płatnerstwie, ponieważ w tym oto jadzie można ładnie zahartować zbroję. W piątej części gry z serii Heroes of Might and Magic, o której to serii całkiem niedawno wspominałem, link w opisie, w przystani, czyli mieście ludzi, gryfy są czwartopoziomową jednostką, która jest klasyfikowana jako duża istota, czyli zajmuje 4 pola na polu bitwy oraz potrafi latać. Jego ulepszenie, czyli gryf królewski, jest oczywiście trochę mocniejszy kosztem większej liczby złota potrzebnej na rekrutację. W samodzielnym dodatku o podtytule Dzikie Hordy gra oferuje możliwość wybrania alternatywnego ulepszenia. W tym wypadku jest to gryf bojowy. Nie różni się on drastycznie od gryfa królewskiego, jeśli chodzi o statystyki, jednak pozwala inaczej rozegrać bitwę poprzez trochę inne umiejętności. Chciałbym coś jeszcze dodać, niestety aktualnie mam pustkę w głowie, a tworzę ten odcinek na szybko, bo za 2 godziny ma być już na YouTubie. W ramach wynagrodzenia dodam kilka słów o innych odmianach gryfów. I tu mamy hipogryfy, czyli stworzenia, które nie powstały w wyniku połączenia lwa z orłem, ale konia z orłem.
Najbardziej znanym hipogryfem jest Hardodziób z serii powieści o Harrym Potterze. Spotykamy go w trzeciej części, czyli tej o podtytule Więzień Azkabanu, i dzieje się z nim kilka ciekawych wydarzeń. Nie będę zdradzał szczegółów, żeby nikomu nie zaspoilerować. Dodatkowo pojawia się on w ostatniej części, ale tylko w książce, natomiast w czwartej części jest tylko wspominany, również w książce. I to już będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco, wbijajcie na fanpage, link oczywiście w opisie i udostępnijcie ten film znajomym, aby też się czegoś dowiedzieli. A wy trzymajcie się, do następnego, no i cześć. I na koniec po raz kolejny ciekawostka. Czy wiedzieliście, że heraldyczny gryf jest zawsze rodzaju żeńskiego? Gryf rodzaju męskiego nie posiada skrzydeł.